Jak widzicie, hulajnogę trzymam w domu. Tam ją sobie fajnie zniosę, zaraz wam pokażę jak. Ja hulajnogę swoją trzymam w pokoju, dosłownie w pokoju. Jak widzicie tutaj, także można ją śmiało przetransportować do pokoju. Także teraz zabieram Was dalej na dalszą część i tak pomyślałem, że może zrobię taki, dam kamerę po prostu tutaj na tułów, a Wy zobaczycie, jak ona sobie daje radę przez około, powiedzmy tam pięć sześć minut, że to nie jest żadna ściema, że naprawdę śmiga i wszędzie można jeździć. Hejka, zapraszam Was do kolejnego filmu. Kolejny film będzie o tym, jak sprawuje się hulajnoga. Hulajnoga Segwaya Ninebot Z T trzy Pro-D. Już była na moim odcinku, także pomyślałem, że nagram sobie taki odcinek, jak się tutaj sprawuje. Zobaczcie, no, drogi są po prostu superanckie. Strome, bo strome niektóre są, ale hulajnoga spokojnie sobie daje radę. Jest to mocna hulajnoga. Także zapraszam Was na odcinek z takiego testu hulajnogi w Chorwacji. Zobaczcie, nie wiem, czy nie widać, czy widać. Zobaczcie, jak tutaj jest stromo. I sobie pomyślałem, że zrobię dla Was e, taki krótki test, bo naprawdę jest bardzo stromo. Ja ważę około osiemdziesiąt trzy kilo. Zobaczcie, jak sobie ta hulajka działa w takich warunkach. To będzie prawdziwy test. Kładę Was tutaj i naprawdę jest stromo. Zobaczcie, zjadę w dół, a później sobie wjadę. I co? Daje radę, naprawdę daje radę. A jeszcze jakby ją stuningował, to by na pewno dawała jeszcze bardziej radę, ale jest. Także jak zastanawiacie się nad kupnem Segwaya, to jest warto. I oczywiście to nie jest odcinek sponsorowany, nikt mi za to nie płaci, bo ja kupiłem tą hulajnogę za swoje <laughs> pieniądze, więc ja testuję ją po prostu dla siebie i dla Was.
Zobaczcie, jaka ta górka była stroma i wjechała. A tam kot. Także daję sobie radę w takich warunkach. To są warunki realistyczne. Tak jak tu przyjechałem, nic nie ściemniam, nikt mi za to nie zapłacił. No daję sobie radę. Jak widzicie, tutaj jest. Dojechała. Właśnie pies wącha moją hulajnogę.
No jeśli chodzi o hulajnogę w Chorwacji, w takich miejscowościach, no to jest coś cudownego. Naprawdę daje radę, nie zastanawiajcie się. Mogłaby być troszkę szybciej, o jakieś trzy cztery kilometry na godzinę, ale naprawdę warto. Jeśli ktoś ma mało miejsca, tak jak ja, bo ja wziąłem tą hulajnogę w samochodzie, ee, zmieściłem ją do samochodu, więc jestem zadowolony. trzydzieści kilo wagi spokojnie mi weszła, czy spokojnie, może nie spokojnie, ale, ale weszła. Słuchajcie, tak to można żyć. Tak to można Chorwację zdobywać, jeździć, patrzeć. Naprawdę było warto. Ja się cieszę, że jednak jej nie zastanowi-, nie zostawiłem, bo miałem ją zostawić, ale udało się spakować i nas, i hulajnogę, i wszyscy są zadowoleni. Jadę dalej zdobywać tutaj tę piękną okolicę.
Co, daje radę, nie? Jak widzieliście, taki kawałek wzdłuż wybrzeża, cały mógłbym odjechać, ale to będzie zbyt nudne. Więc teraz po prostu pomyślałem, że zrobię tam taki test po prostu pod górki i nie pod górki. Nie wiem tylko, czy na timelapsie to zrobić, czy normalnie, ale zrobię to może normalnie, więc będzie takie bardziej realistyczne, nie pod słońce, panie. Będzie takie bardziej realistyczne. Będziecie widzieć, jak sobie naprawdę daje w takich warunkach i jest bardzo gorąco, jest trzydzieści stopni, także dla takiej hulajnogi to też jest wyczyn, ale nie dla Segwaya Ninebot Z T trzy Pro-D. Panie, aż się prosi, żeby kupić. No więc odpalamy. Baterii mam około połowę. Nie wiem, na ile kilometrów starcza. Jeszcze nie robiłem testu, ale może zrobię. Dobra, panie, jedź pan na górki.
I jak? Radzi sobie, czy sobie nie radzi? Ja myślę, że sobie świetnie radzi ta hulajnoga, także widzowie, ocencie sami. Mi tylko możecie zostawić łapkę w górę, napisać jakiś komentarz, zostawić subskrypcję, dzwoneczek, abyście nie zapomnieli o kolejnym filmie. Ocencie sami, piszcie w komentarzach, jeśli macie jakie py- jakieś pytania dotyczące tej hulajnogi. Ja myślę, że warto, naprawdę, jak się wybieracie na urlop, macie miejsce i macie taką hulajnogę, nie zastanawiajcie się, weźcie, spędzicie super urlop, zobaczycie więcej niż normalnie na, na pieszo. No co, trzymajcie się, do następnego, cześć.